Zorganizowane przez U K S Szuwarek, Gminę Rybno, Warmińsko-Mazurski Szkolny Związek Sportowy, Rumianą Dolinę przy honorowym patronacie Marszałka Województwa Warmińsko-Mazurskiego regaty tym razem odbyły się na jeziorze Rumian.
Tak jak obiecaliśmy, w końcu kwietnia Uczniowski Klub Sportowy Szuwarek spotyka się raz jeszcze w Rumianej Dolinie w Szczuplinach po to, żeby spotkać się żeglarsko, ale tym razem zakończyć sezon żeglarski dwa tysiące dwudziesty trzeci. Spotykamy się na ważnej imprezie, na piątych otwartych żeglarskich regatach w klasie Optymist o Puchar Wójta Gminy Rybno. W tym roku naszą, nasze zawody objął honorowym patronatem marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Gustaw Marek Brzezin. Bardzo cieszymy się, bo są to zawody rangi wojewódzkiej. Wspiera nas Warmińsko-Mazurski Szkolny Związek Sportowy i mamy zawodników, można powiedzieć, przekroju naszego województwa. Są zawodnicy ze stolicy polskiego żeglarstwa, czyli z Giżycka. Jest ich aż jedenaścioro z opiekunami. Są zawodnicy ze Stawigudy, no i są zawodnicy naszego klubu Szuwarek z Hartowca.
Jestem po raz trzeci na w zawodach w gminie Rybno. Zawody, które się dzisiaj odbywają, są już tradycyjne właściwie, gdzie Szkolny Związek jest organizatorem, między innymi też współorganizatorem tej imprezy. Tradycyjnie chcemy tu być, robić, ponieważ robią to ludzie z Rybna czy z gminy Rybno bardzo dobrze. Możemy się na nich oprzeć i, i wiemy, że zrobią to bardzo dobrze. Myślę, że w ogóle atmosfera w sprawie pod względem sportowym w gminie Rybno jest rewelacyjna, bo byłem na zawodach też w Hartowcu, też żeglarskich. Byłem też na zawodach piłki nożnej przy Mosie, to chyba ta boisko istnieje, gdzie organizacja tego wszystkiego jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie i oceniam to poprzez trzykrotne bycie tu na tych zawodach i myślę, że ludzie tutaj potrafią z sobą współdziałać. Mają do tego wójta, który <laughs> chyba rozumie się z tymi ludźmi, bo starają się oni wykonywać to jak najlepiej. On, myślę, że no, jednoczy to społeczeństwo i potrafi te zawody sportowe, ci ludzie potrafią zrobić na bardzo wysokim poziomie.
Łącznie w regatach wzięło udział dwudziestu pięciu zawodników i zawodniczek. Nad bezpieczeństwem uczestników czuwała Ochotnicza Straż Pożarna z Hartowca.